Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnych sztuczek z kartami oraz domowy wyrób banknotów, pieniędzy, jak kto woli. Najpierw z kartami sztuczka. Z talii wybierana jest losowa jakaś karta. Ósemka trefl. Kładę ją na wierzch talii. Karty zostaną przytasowane. Na górze jest as karo, as pik na przykład, piątka. Na dole jest czwórka karo. Nasza karta to ósemka trefl. Czwórka karo będzie położona gdzieś tutaj. Powinny być odwrócone teraz, tak jak położyłem. Odwrócona jest ósemka trefl. Kartę, którą wybrał widz. A czwórka karo oczywiście jest tutaj. W talii. A teraz wyjaśnienie, jak to zrobić. A więc tak. Można potasować karty. I z talii kart wybrana jest jakaś karta. Nie ma znaczenia, która. Czwórka pik tym razem.
Kartę kładziemy na wierzch talii. Teraz tak tasuję karty, żeby ta karta była nie na spodzie, ale druga od spodu. Czyli żeby się znalazła tutaj. A to obojętnie jaka karta będzie. Więc jak trzeba tasować karty? W ten sposób. Ściągam dwie karty i tasuję. Te dwie karty są już na spodzie. Jakieś tam. Czwórka pik jest już na spodzie. Teraz pokazuję, że tu jej nie ma. Na spodzie jej nie ma, ważne, żeby pokazać. Zapamiętać dziesiątka pik. Dziesiątkę pik kładę na przykład tutaj, ale ja kładę w tym czasie czwórkę pik, bo dziesiątka pik jest tutaj. Tak to wygląda. Przesuwam lekko kartę i kładę jedną kartę. Później, żeby te dziesiątki nie było widać, więc trzeba przełożyć i karty gdzieś, o, gdzie, tylko nie tutaj, dziesiątka, żeby nie czasami przypadkowo się nie zawieruszyła i kładę tak. I czwórka pik jest odwrócona. A teraz druga sztuczka. Właśnie mam tu taką maszynkę do robienia pieniędzy. Nowym sposobem. Ale jak zrobić, żeby nikt się nie zorientował, że ja w domu pieniądze robię, no bo to byłoby nie w porządku, więc w ten sposób to się robi. Białą kartkę biorę, tutaj wkładam, tu jest taki też, o, wałek, do wałki wkładam i wychodzą dolary. Tak to wygląda. Tak mało, to jeszcze drugi.
I cóż, mamy dolary. Tak przez noc posiedzieć, to by nie trzeba w totolotka grać, nie? Wyjaśnienie, jak to zrobić, oczywiście nikt pieniędzy nie będzie robił, żeby mieć taką maszynkę, to trzeba włożyć pieniądze, żeby później wyjąć, nie? Więc tak w ten sposób to wygląda. Najpierw jakieś pieniądze, dolary, czy jakieś inne pieniążki, nie? Można komuś na prezent na przykład czy dać. Powiem, mam maszynkę i żeby nie tracić pieniędzy, to maszynkę będę robił. Więc wkładam najpierw sobie pieniążek. O. Może być polskie pieniądze, dolary, euro, obojętnie jakie. Jest już. Tak, żeby nie było tego widać, to jeszcze do końca. Trochę palcem. O, już nie widać jest. Można drugi pieniądz, na przykład róg zagiąć też i też wyjdzie z rogiem później. Teraz kładę tutaj. O. I dolnym teraz tylko. Dolnym będę brał, to wychodzi dolar. O. A z tyłu idzie w ten sposób. Ale żeby nie było zauważalne, to wcześniej troszkę wyjmę, bo to żeby papier, żeby się nie wysunął. Papieru nie widać, nie? Papier jest tutaj troszkę, nie? Więc jak jest, może być trzeci pieniądz jeszcze też wyjdzie. O. Teraz papier sobie tylko wyjmuję później górnym wałkiem. I może masz w prezencie. No cóż, z mojej strony to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.